Widzicie coś tam? Tam daleko, prosto przed siebie. Pewno widzicie tyle co i ja, czyli nic, jedną wielką mgłę. <laughs> A już straszą alertami, nie wychodź z domu, nie rób żadnej aktywności na dworze, siedź w domu, bo jest ciężkie powietrze, niezdrowe. To po co się rodzić, skoro nie wolno już z domu wychodzić, bo łyk świeżego powietrza może cię zabić. Ot taka filozofia. No i tak od wczoraj na Górnym Śląsku straszą tą złą jakością powietrza. Już się zaczyna propaganda telewizyjna przez tych idiotów. Agenda dwa tysiące trzydzieści zbliża się wielkimi krokami. Już tutaj, kurczę, u nas w regionie Straż Miejska szaleje, lata po domach, patrzy, czym kto pali w piecach, sprawdzają wilgotność drewna. W głowie się po prostu nie mieści. Kurczę, wzięli tam jednego, zaczęli dźgać szpilorkiem, kurczę, i, i sprawdzać tą wilgotność. Mówię, ja nie mogę, a może się okaże, że w jednym drzewie yy, będą składowane narkotyki, to jeszcze yy, odkryją plantację jakąś, kurczę, nielegalną. Masakra. Rozumiem, kurczę, jak ktoś pali śmieciami czy coś, to karać jak nie wiem, ale żeby drzewem, węglem, gazem. Masakra, że ludzie tak, kurczę, się godzą na to, na to wszystko i, i lecą za spuszczonymi głowami i kupują nowe, nowe piece, a stare wyrzucają. I w taki sposób widzą, że droga otwarta, ludzie się boją wysokich kar i tak dalej. To mają w-, pole do popisu, nie? Dziwnych czasów dożyliśmy. To takim akcentem zakończam ten film. Trzymajcie się i dużo wytrwałości i zdrówka.